A, a, a. Gdzie ja jestem, to jest kolejny inny świat. O, Thomas and Friends. Polsko. O Białoruś, ty też masz zmienioną flagę. Tak sam sobie zmieniłem, bo mi się podobała. Okej, Rosja. Tak, Polsko. Dlaczego masz tereny Ukrainy? Bo ponieważ jak już się pojawiłem w tym świecie, to już miałem te tereny, jak próbowałem oddać Ukrainie, to jakoś znów do mnie wróciły. No ja potwierdzam, proszę Ukraino. Dzięki Rosjo. Co jest? Rosja, chodź do Warszawy na spotkanie. Okej. Polsko, więc miałem takie pytanie, czy mogę dołączyć do NATO? Ale musisz takie sprawy załatwić z U S A. Już mam zgodę U S A, tylko mówił, że jak będę z tobą na spotkaniu, żeby też o ciebie prosić o zgodę dołączenia do NATO. Więc tak, zgadzam się, żeby ty dołączył do NATO. I jeszcze Polsko, chciałem też dołączyć do paktu ogólnie sojuszniczego. No okej, dołączasz do paktu ogólnie sojuszniczego.